Siema Eniu, zostaw suba i lajka i oczywiście config znajdziecie na moim Discordzie. No i ja was już zapraszam do oglądania. Hello. Ostatnio zadawaliście mi pytania na Discordzie, więc chciałem wam teraz na nie odpowiedzieć. Więc, kiedy config na Quixcrafta? Oczywiście config na Quixcrafta będzie wtedy, kiedy go zrobimy. Na chwilę obecną go nie mamy, więc tak wychodzi. Kiedy config na Miny Ry? Nie wiem, co to jest za serwer, ale jeżeli chodziło Ci o Minemora, to będzie też wkrótce. Kiedy config na Victory Crafta? Config na Victory Crafta będzie wtedy, kiedy dowiemy się, jaki tam jest anti-cheat, bo polepszyli go w stu procentach. Jak config kreatorzy się przestaną opierdalać? Sam się opierdala, spierdalaj, sam se rób config, jeżeli chcesz. Czy robienie configów jest uciążliwe? Oczywiście, że tak. Siedzimy nad nimi sześć siedem godzin, jeszcze do tego nagrywanie, montowanie i zrobienie miniaturki. Czy Load S P jest lepsze od Bypass Config i mają lepsze configi? Yy, powiem Ci tak, jeżeli wdrażasz temat już, yy, kogoś configi, to powiem Ci tak, że nie używam kogoś configów i nie wiem jak, jakby, jak one działają, dlatego nie mogę ocenić, bo ich nie używam. Czy dacie trochę więcej configów na Rise'a pięć kropka trzydzieści jeden? Na Rise'a pięć kropka trzydzieści jeden już nie robimy, ale jeżeli już byśmy mieli robić na Rise'a, to już byśmy robili na najnowszego kraka, czyli Rise'a pięć kropka dziewięćdziesiąt. No, najnowszego kraka, a najnowsza wersja to nie jest już. Co się stało czternastego zero drugiego dwa tysiące siódmego roku? I dlaczego wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem zajebałeś mi kremówkę z talerza? Nie zajebałem ci nic. Dlaczego S M K V nie ma bana? No bo po prostu wybaczyłem mu i tyle. Wasz Discord, wasza cała nazwa Bypass Config wypromowała się z TikToka czy z YouTube'a? Yy, z YouTube'a, dlatego że nagrywałem tam na początku Derp M C i potem wyszło, że no wybiliśmy się i było dobrze i lecimy wyżej, tak mi się wydaje. Zróbcie config na kraina M C, tam A C nie ma, prawie, bo na Fluxie można cheatować. Właśnie zrobiłem config na Flya, więc cheatujcie. Będziecie robić configi na inne klienty? Oczywiście, że nie, bo na chwilę obecną mamy w planach tylko robienie F D P i Rise'a. Znaczy no, na klienty Rise'a i F D P robić configi.